Dzień dobry. Przepraszam za przerwę. Zdecydowałam się dzisiaj na spotkanie, mimo że mam trochę chrypiący głos, ponieważ uważam, że to jest znakomity czas, żeby zrobić takie coś, co się nazywa OTWARCIE. Wprawdzie kalendarzowa wiosna będzie dopiero dwudziestego pierwszego, ale OTWARCIE możemy zrobić już dzisiaj, ponieważ jest to OTWARCIE wiosenne. OTWARCIE wiosenne dotyczy tego wszystkiego, co się dzieje w naturze. Otwarcia na życie, otwarcia na słońce, otwarcia na wygrzewanie się, otwarcia na ciepło wewnętrzne, otwarcia na kontakty, otwarcia na rozkwit, otwarcia na wzrastanie, otwarcia na bycie obecnym w świecie w coraz pełniejszej formie samego siebie. I ja sporo pracuję z ludźmi i to, co mnie czasem przygnębia, to jest niezwykle głębokie uzależnienie od bycia nieobecnym. Od bycia nieobecnym w życiu. To jest uzależnienie od narkotyków, od alkoholu, od seksu i seksu zastępczego, czyli od pornografii. Od pieniędzy, żeby ganiać, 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 ganiać i niewiele z tego mieć. I od chorowania, to znaczy od narkotyków innego typu. Ten cały zbiór został zaproponowany człowiekowi, tobie, mnie, nam, żeby nas wyłączyć z życia. To się zaczyna od informacji, jak wiesz, o beznadziejności, o złym życiu, o ciężkich przypadkach, o różnych fałszywych informacjach. Mówię wprost fałszywych, bo są negatywne. Negatywy nie są z tej ziemi. Są fałszywe i powodują, że nie jesteśmy otwarci na świat jako osoby świadome, które są tu po to, aby opiekować się życiem na ziemi. A zatem ja Ci dzisiaj proponuję przeciwdziałanie temu wszystkiemu. Ja robię sobie OTWARCIE. Ja otwieram miejsce spotkań z dekodyką w centrum Warszawy. Z góry Cię na to zapraszam. Nie po to jednak robię to nagranie, Robię to nagranie, żebyśmy wspólnie, wielu z nas, nie poddawali się tej indoktrynacji, która płynie zewsząd. Zewsząd. Zwróć uwagę, że informacje, które czytasz, informacje, które ci migają, informacje, które są w społecznościowych mediach, są negatywne. Są negatywne. To jest oszustwo. Ale jeżeli jesteśmy temu poddawani jak bombardowaniu, to skutki są takie jak po bombardowaniu. Czyli umyka z nas życie. Nie ma żadnego powodu, żeby być nieświadomym. Wiesz, nieświadomość lubi rytuały, schematy. To właściwie nie jest to, że lubi. Ona robi to tak długo, jak długo ty swoją decyzją tego nie zmienisz. Robi to tak długo, jak długo, zwracając ci uwagę na różne rzeczy, często w bolesny sposób mówi o tym. Pokazuje ci przez choroby lub przez słabości. A ty nie reagujesz, tak jak na intuicję nie reagujesz prawdopodobnie. Wielu z nas, niekoniecznie ty. Ona wciąż o tym mówi. Bo to jest geniusz informacyjny, usłysz ją. Po prostu ją usłysz. I choć zrobimy to tak, żeby pomimo tego zalewu non-stop, jakiejś akcji, reakcji, jakichś hejtów i przeciwhejtów, jakichś nie, niezwykłych, manipulacyjnych obietnic na całym świecie, ale my jesteśmy szczególnie temu poddawani jako Polacy. Zwróć proszę uwagę, jeżeli zrobisz to otwarcie, jeżeli chcesz tego otwarcia, popatrz, tam za tymi kwiatami jest portret Wawelu. Idź tam i powiedz Wawelowi: hej, Wawel, robimy otwarcie. Otwarcie na rozkwit, otwarcie na życie, otwarcie na wiosnę, otwarcie na nasze, otwarcie na wielkość, otwarcie na potęgę wewnętrzną, otwarcie na ducha. Czy rozumiesz to, że nikt z nas nie jest kundlem, ani nie jest barankiem? Ze swojej natury? Skoro to rozumiesz, ja będę mówiła ciszej, bo chrypa mi przeszkadza. To chodź zrobimy otwarcie. Teraz.
Ja bym to zrobiła w najprostszy możliwy sposób, jeśli się na to zdecydujesz. Mianowicie w taki sposób, że jeżeli ty jesteś naprzeciwko mnie, to tu jest dla mnie twoja prawa strona, tak jak moja, ale nie wiem, czy dobrze pokazuję. Wybierz sobie prawą stronę. Prawa. I zrób tutaj tylko otwarcie. Ta prawa strona symbolizuje otwarcie. To jest otwarcie, a lewa na dole na białym obrusie, na ziemi tu koło mnie, symbolizuje zamknięcie. Tylko tyle. Otwarcie, zamknięcie. Proste dwa hasła. Zobacz, ile masz energii na otwarciu. Na świat, na życie, na siebie w świecie. Otwartego świata dla siebie. Nie wchodź w to dlaczego, po co i co. Zróbmy to. Jeżeli chcesz. Więc zobacz, ile masz energii na otwarcie. I zobacz, ile masz energii na zamknięcie. Jeżeli nie chcesz inwestować w zamknięcie, usłysz, jak ja to mówię, inwestować, bo masz skarb. Nazywa się twoja energiażyciowa. I w co ją inwestujesz, to masz. Więc jeżeli nie chcesz inwestować w zamknięcie, to zobacz, ile tam jest procent, który do tej pory inwestowałaś lub inwestowałeś. I szukaj w sobie przyczyn, czyli tego, co ci wmontowano, żebyś inwestowała lub inwestował w zamknięcie. Nie zastanawiaj się, czy to są lęki, czy poczucia winy, czy krytyka. To nie ma w tej chwili znaczenia. Ma znaczenie efekt. Miałeś być zamknięty na świat i na życie. Miałeś nie znaczyć, jakbyś była lub był nieobecny w życiu. Schowany za narkotykami, za, za urządzeniami, w cieniu. Rozumiesz? I teraz wyciągaj to coś, co ci robiło, co inwestowało, przedmioty, które ci robiły inwestowanie w zamknięcie. Wyciągaj i rzucaj na ten obrus. Możesz zobaczyć, jak wygląda to zamknięcie. Umysł to potrafi. Wyciągaj, wyciągaj i wyciągaj. Tak długo, aż dojdziesz do dwóch, pięciu procent tylko inwestowania. Sprawdzaj, ile jeszcze w to inwestujesz. Jeżeli dużo, wyciągaj dalej. I wyciągaj dalej. W swoim własnym rytmie. Być może ja mówię trochę za szybko, tworzę rytm za szybki.
Ale ty możesz to zrobić w swoim własnym rytmie. Zamknięcie zlikwidować. Rób to w swoim własnym rytmie. Gdzie jeszcze jest coś, co powoduje zamknięcie. Rozumiesz? No właśnie. Jak dojdziesz już do bardzo małej liczby, że inwestujesz to jakieś dwa, trzy, pięć procent, to zadaj sobie pytanie, czym się posługujesz, inwestując w zamknięcie? Poglądem, emocją czy postawą życiową? Wszystko jest możliwe. I gdy to odkryjesz, czym się kierujesz, na przykład poglądem, że świat jest zły lub życie jest złe lub ty jesteś zły lub cokolwiek, ja nie chcę ci sugerować, to ten pogląd masz wyjąć w stu procentach. Ok? Czyli zobacz, jeżeli to jest pogląd, to wyjmij go w stu procentach. Jeżeli to jest emocja negatywna, nieważne czy twoja, czy czyjaś, to wyjmij ją w stu procentach. Jeżeli to jest postawa życiowa, to również wyjmij ją w stu procentach, bo jest negatywna, jest wytresowana po to, żeby cię zamknąć na świat i na wspaniałość życia, na rozkwit, na twoją wielkość, na twoje poczucie sensu, na twoje szczęśliwe życie i na twoje osiągnięcia. Więc doprowadź zamknięcie do zera i sprawdzaj. Sprawdzaj, ile masz na otwarciu, bo nie zawsze doprowadzenie tego do zera oznacza, że na otwarciu masz sto procent energii. Tu jej może brakować. Jeżeli brakuje jej mało, znowu dwa do trzy procent, to powtórz pytanie, czym trzymasz ten brak? Ja pracuję z newsletterem, zadaję sobie często tutaj inne pytanie, jeżeli jest mało procent. A kim byś była, gdyby tu było sto procent otwarcia? Lub kim byś był, jakim człowiekiem, gdyby tu było sto procent otwarcia? I jakim człowiekiem? Więc jeżeli chcesz być takim człowiekiem, to wyjmij wszystkie przeszkody i wyrzucaj na lewą stronę. Tam, gdzie było zamknięcie.
Nie dziw się temu, że to masz. To trzyma twoja podświadomość, ale ona była kodowana przez tych, którzy nie mieli ci nic więcej do dania, tylko to. Ale żyjesz. A dopóki żyjesz, możesz dokonać zmiany i decydować o sobie. Zgodzisz się ze mną? A zatem doprowadź do tego, żeby obrus był czysty i żebyś ty był człowiekiem, była, był człowiekiem otwartym. Cokolwiek to dla ciebie oznacza. Jakąkolwiek wielkość to dla ciebie oznacza, to to jest dokładnie to, o co chodzi w tym otwarciu. Będziesz mieć zazdrosnych przeciwników lub w przyszłości kogoś, kto jest temu przeciwny. Jeżeli to utrzymasz swoją decyzję, to tak będzie. Czego tobie życzę, sobie życzę, nam życzę tuż przed wiosną. Bardzo ci dziękuję, że mogliśmy to zrobić. I do usłyszenia. Do zobaczenia. Dziękuję.